Spotykamy się dzisiaj w naszym Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Dąbrowie Białostockiej z naszym kołem gospodyń wiejskich Lilie i Tulipany, które pozyskały środki z Fundacji Biedronka na właśnie danie wspólnych chwil dla naszych mieszkańców, dla naszych seniorów, dla tych, którzy pozostają gdzieś tam w domu, nie zawsze chcieli wychodzić po to, żeby się spotykać, a dzisiaj są z nami. Dzisiaj zaskoczyła nas ogromnie frekwencja tych, którzy chcieli z nami być, chcieli z nami pobiesiadować, pobyć, porozmawiać, po prostu być wspólnie. Cieszymy się z tego ogromnie. Mamy nadzieję na to, że będziemy dalej mogli inicjatywy takie podejmować przez koła gospodyń wiejskich. Zachęcam jeszcze raz do tego, by te koła tworzyć, by nasza społeczność gminy Dąbrowa Białostocka coraz bardziej wychodziła na zewnątrz i chciała się spotykać, bo to jest bardzo ważne, byśmy byli zawsze razem. A przy kole gospodyń wiejskich Lilie i Tulipany jest to możliwe. Cieszymy się ogromnie i zapraszamy Was bardzo serdecznie do takich spotkań, do wzięcia udziału w tych spotkaniach, które niejednokrotnie jeszcze zaprosi nas koło emerytów, czy też właśnie klub seniora, czy też właśnie Rada Seniora, czy też nasze wspaniałe Lilie i Tulipany, koło gospodyń wiejskich. Więc zapraszamy Was serdecznie, byście razem z nami byli. Wszystkiego dobrego.